Witam Cię serdecznie, wojowniku, nazywam się Nikodem Finke i chcę Cię zaprosić na program treningowy Trening Twardziela Poziom Poborowy. Każdy z nas, ja również kiedyś zaczynałem właśnie pierwszą walkę o siebie z aktywnością i ze sportem, więc być może teraz pora właśnie na Ciebie. Dzięki temu programowi uzyskasz super samopoczucie, świetne zdrowie, no i bardzo dobrą formę. Jeśli ten program będzie dla Ciebie zbyt lekki, przejdź na poziom wyżej, czyli na trening twardziela poziom porucznik. Pamiętaj, że do tego treningu nie potrzebujesz żadnego sprzętu, potrzebujesz tylko trochę chęci, dwa metry kwadratowe i razem zrobimy świetną formę, a tymczasem zapraszam Cię na trening. Oczywiście trening zaczynamy rozgrzewką. Jesteśmy na początku tej drogi, tej walki o siebie, więc musimy przejść sobie tak krokowo, etap po etapie, przez właśnie te programy treningowe, które dla Ciebie przygotowałem w treningu twardziela. Więc zacznij tak, jak powinno się zaczynać, czyli od tych podstaw, zbudować trochę kondycji, wzmocnienia ogólnego mięśni, a potem będziemy sobie szli na kolejne etapy budowania właśnie sylwetki, siły mięśniowej, ale naprawdę trzeba przejść te podstawowe rzeczy, żeby przede wszystkim mieć dobrą technikę, żeby się nie zniechęcić, jeśli chodzi o na przykład zakwasy, albo żeby nie przeciążyć swojego ciała po prostu, więc wykonuj te ćwiczenia, które ja wykonuję właśnie. Dzięki nim się rozruszamy, dzięki nim wzmocnimy nasze mięśnie, nasze samopoczucie urośnie, będziemy lepiej spać. Oczywiście nie mówiąc tutaj również o elemencie seksualnym, który oczywiście również trzeba o tym powiedzieć, po prostu trzeba o tym mówić, że to jest element, który bardzo, bardzo buduje męskie libido, nie ma co ukrywać. I też pewność siebie, czyli ta sylwetka, to dobre samopoczucie też gwarantuje to, że po prostu lepiej się czujemy jako faceci. Trzeba o tym rozmawiać, trzeba o tym rozmawiać. Być może jest to temat dla Ciebie tabu, ale nie dla mnie. Mam nadzieję, że się tutaj razem otworzymy do tego i będziemy razem budować świetną formę, a rezultaty przyjdą, zobaczysz jak szybko. Pamiętaj również o dobrej diecie. Bez niej nic się nie wydarzy. Ręka do góry i delikatnie dociągamy do boku. Trochę to nasze ciałko porozciągamy, pomobilizujemy. Może się trochę zastało przez te lata, tygodnie, miesiące. Nie wiem, ile jesteś właśnie w takim letargu, albo czy jesteś już z tą aktywnością. Zobacz, czy ten trening jest dla Ciebie wymagający. Przejdź całe trzydziestodniowe wyzwanie ze mną. Hop. Teraz delikatnie pochylamy ciałko, tak żeby nas rozciągnęły tyły ud i prostujemy się, wspinając pośladki. Hop.
I wracamy. Trenuję wielu facetów. Są to faceci głównie po czterdziestce, którzy oczywiście mówią, że po czterdziestce się zaczyna życie, więc i też budowanie formy, a przed tą czterdziestką oczywiście budowanie różnych innych elementów, jak biznes, relacje, rodzina, a potem jest troszkę więcej czasu dla siebie i pomagam właśnie facetom wracać do formy sprzed lat albo budować ją po prostu od zera, jak tej formy nigdy nie było. No i dzisiaj są naprawdę w fantastycznym miejscu, jeśli chodzi o poziom wytrenowania, biegają, skaczą i przede wszystkim cieszą się dobrym zdrowiem. Otwórz sobie biodra w ten sposób, wyciągnij. Początki mogą być takie, wiesz, jak to początki, zawsze trzeba przejść ten pierwszy etap, powiedzieć sobie, dobra, jestem już tutaj, trzeba w takim razie dokończyć to, co się zaczęło i ruszać dalej w dalszą drogę. Pamiętaj, żeby się zważyć, zmierzyć obwody, żeby wszystko było mierzalne. Zrobić sobie zdjęcie, wymachy prawą nogą pięć razy, hopa, trzy, hop, cztery i pięć. Zmień stronę, prawa noga z przodu, lewa z tyłu, zrób wymach i wróć nogą do tyłu. Dwa, hop, trzy, hop, cztery i pięć. Pięknie. Ostatnie ćwiczonko, stajemy dosyć szeroko i staramy się takim delikatnym, okrężnym ruchem ciała i kręgosłupa zrobić sobie trzy takie obwody na stronę. Hop, i trzy i w drugą stronę. Tylko wolne, żeby się nie zakręciło w głowie. I dwa, hop, i trzy. I ostatnie powtórzenie. I pięknie. No co, zaczynamy! Pamiętaj, że możesz zrobić odpoczynek i regenerację, kiedy tylko potrzebujesz, kiedy potrzebuje to twoje serduszko, twoje płuca. Zaczniemy sobie od delikatnego truchtu w miejscu. Po prostu sobie delikatnie poskaczemy. Po co skaczemy? Po to, żeby cały układ krążenia pracował. Żebyśmy spalali więcej kalorii, bo przez podwyższony poziom pulsu, czyli po prostu tak jak Ci szybko bije serce w ciągu minuty, podwyższa się metabolizm, przez co spalamy więcej kalorii, bo e, ciało jest podczas wysiłku. Więc staraj się skakać nisko, delikatnie, z nogi na nogę, bądź tak jakbyśmy skakali delikatnie na skakance. Uff, niziutko, tak żeby właśnie naszych stawów nie obciążać za mocno. Miękko, kolanka są delikatnie ugięte i miękko pracujemy sobie. Jeśli ciężko, przechodzisz sobie do marszu, ale nie zatrzymujesz się. Non-stop sobie pracujemy na palcach, kolana w górę. To jest jak wtedy, jak cię złapie zadyszka, już jest ciężko, a jak możesz, to oczywiście sobie delikatnie cały czas skaczemy.
Zatrzymujemy dosyć szeroko stopy i palce delikatnie na zewnątrz. Następnie wykonujemy sobie półprzysiady, czyli takie ugięcia w stawach kolanowych. Pośladki idą do tyłu, a ręce w momencie ugięcia nóg idą przed siebie. Dosłownie krótki ruch, tylko tak, żeby ugiąć delikatnie, wzmocnić te nasze uda. Cztery ostatnie, trzy, dwa, jeden. Ostatnie powtórzenie i bum. Dobra. I znowu, jeśli ciężko, poziom pierwszy, to maszerujesz kolana wysoko, cały czas podbijasz wtedy puls i budujesz kondycję. Potrzebna Ci będzie również do przejścia na poziomy wyżej. Hop, jeśli jest jeszcze power, jest energia, to zaczynasz sobie delikatnie, miękko skakać z nogi na nogę albo w ten sposób. Tylko i wyłącznie zobacz, w jaki sposób. Delikatnie uginam nogi, prostuję, na łydkach i na udach pracuję. Hop, hop, hop. Następnie Ty sobie skaczesz, ja Ci pokazuję kolejne ćwiczenie. Przejdziemy sobie do podporu, jak do pompki i będziemy dotykać raz jedną ręką barku, raz drugą. Staraj się trzymać jeden poziom w ciele, zbytnio głowy nie wyciągaj do przodu, tylko przedłużeniem właśnie naszego kręgosłupa i po pięć razy na stronę będziemy dotykali jednego barku i drugiego. Przygotuj się, zajmij podpór i będę liczył. Uwaga, zaczynamy. Raz, staraj się nie skręcać bioder, nogi dosyć szeroko. Dwa, e, dłonie pod barkami. Trzy, hop, e, cztery i pięć. Delikatnie sobie wstajemy. Może być na początku dziwnie, zmiana tych pozycji z poziomu na pion daje to, że ten pulsik trochę właśnie, ten puls zawsze idzie delikatnie do góry, więc możesz czuć delikatne zmęczenie, to jest zupełnie normalne. Naszym podstawowym ćwiczeniem dzisiaj są po prostu skoki, wyskoki, przeskoki z nogi na nogę, po to, żeby cały czas pobudzać to spalanie. Pamiętaj, jak jest ciężko, przechodzimy sobie do marszu. Pobudzimy sobie troszkę teraz jeszcze nogi. Stajemy sobie szeroko, unosimy, kopiemy nogą prawą, kopiemy nową, nogą lewą. Bum. Wyciągasz jedna, druga strona. Hop. Bum. Wiem, jak to jest zaczynać. Cztery razy zaczynałem różne sporty walki, w tym karate, zapasy, jiu-jitsu, trochę M M A i jeszcze wiele innych, takich jak capoeira. I wyciągnij, kopnij prawą, zatrzymaj. I kopnij lewą, zatrzymaj. Cały czas powodujemy to, że ten puls jest na wyższym poziomie, przez to więcej spalamy, a po takim treningu zobaczysz, że poczujesz fajną energię. Ostatnie trzy, ostatnie dwa, ostatni prawy, ostatni lewy i zaczynamy sobie oczywiście, jeśli możesz, jesteś w stanie. Jeśli czujesz jakieś zawroty głowy, jeśli czujesz, że już wystarczy, zawsze możesz do tego programu wrócić już jutro i zobaczysz, że będzie o wiele lepiej. Jeśli jest ciężko, weź sobie głęboki wdech, głęboki wdech, zrób wydech, zaciśnij piąchy i walczysz dalej, ale wszystko z umiarem i rozsądkiem. Pamiętaj, jeśli coś boli w trakcie tego treningu tak mocno, że uniemożliwia Ci to poprawne wykonanie ćwiczenia, to zaprzestań jego wykonywania. Nic na siłę. Pięty w pośladki. Hop, hop. To jest dopiero pierwszy krok w drodze do Twojej walki, w drodze do Twojej formy, zdrowia, więc nie przeforsuj się, nie rób niczego na siłę. Hop. Pięknie. Luźniutko. Przechodzimy sobie teraz do pompek lub półpompek. Ty wybierasz, która opcja jest dla Ciebie dzisiaj właściwa. Opcja pompki na kolanach, złączone nogi, brzuch napięty, pośladki złączone, głowa przedłużeniem kręgosłupa, żeby nie było tak głowy, tylko postaraj się kontrolować. Ręce szerzej niż linia barków naszych i staramy się dosyć blisko te łokcie trzymać i uginamy sobie w ten sposób ręce do pompki. Lub opcja druga, jeśli czujesz, że jest jeszcze siła, no to pompki zwykłe. Hop. Przygotuj sobie już pozycję. Za moment ruszamy. Pięć pompek wykonujemy wspólnie. Uwaga, przygotuj się. Pierwszą zrobię na kolanach. I, i uwaga, i start. Pierwsza, nie śpiesz się. Nie śpiesz się, żeby wolno szedł ruch również w dół, żeby nie dynamicznie w dół i potem w górę, tylko właśnie jednostajnym ruchem. Cztery i ostatnie powtórzenie. Hop, i pięć. Wolniutko wstajemy, tak żeby się nie zakręciło w głowie i oczywiście przechodzimy sobie do biegu w miejscu, bądź już wiesz, jaka jest druga opcja. Hop, trzecia opcja, maszerujemy z kolanami w górze, ale cały czas nie zatrzymując się, działamy, walczymy. Hop. Oddychamy, pełen powerek. Przechodzimy sobie do delikatnego biegu. Ty wybierasz, która opcja. Jesteś rozsądnym wojownikiem, więc wierzę, że wybierzesz to, co dla Ciebie najlepsze.
Ja Cię prowadzę według mojego wieloletniego doświadczenia właśnie z wojownikami. Wiem, jak to jest, jak się zaczyna, wiem, jak to jest, jak kiedyś się miało formę, jaką się być może ma dzisiaj, ale są priorytety w życiu, więc ja absolutnie to rozumiem, ale szybko wrócisz do foremki. Hop. Przechodzimy sobie do podporu tyłem, tak, w ten sposób, hop, ściągnięte łopatki, głowa przedłużeniem kręgosłupa, zatrzymaj, dłonie skierowane w tył, hop, prostujemy sobie nogi, zatrzymujemy, hop, wracamy. Ręce proste, barki ściągnięte, hop, zatrzymaj i wróć, pięknie. Hop, trzy, cztery, zatrzymaj i ostatnie powtórzenie, hop, i pięć. Pięknie. Odpoczywamy sobie, minutka przerwy. Oczywiście zawsze możesz zrobić przerwę, kiedy tylko potrzebujesz. Napij się wody, weź dwa głębokie oddechy. I po minutce zaczynamy kolejny bój w kolejnej rundzie treningowej naszej. A zobaczysz, że z kolejnego treningu na kolejny trening będzie coraz, coraz lepiej. To gwarancja satysfakcji, zadowolenia właśnie z naszych treningów, treningu twardziela poziomu poborowy. Ale tak jak mówię, każdy kiedyś zaczynał. Ja zaczynałem z białym pasem w karate, potem w jiu-jitsu. Przychodziłem na kolejne sporty, dostawałem wciery, manto, to po prostu to jest naturalna kolej rzeczy. Zresztą co mam Ci mówić, zresztą wiesz, jak wygląda życie i wiesz, jak wygląda coś, jak się zaczyna. dziesięć sekund i ruszamy w kolejny bój o formę. Zaczynamy już sobie delikatne skoki. Z nogi na nogę. Nie za wysoko, ma być mięciutkie lądowanie. Miękko pracujesz na nogach. Możesz obunóż skakać, delikatną skakankę wprowadzić oczywiście. Lub maszerujemy cały czas, nie zatrzymujemy się. Hop, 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 hop. Non stop, non stop. Pracujemy. Tuf, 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 tuf. Zatrzymujemy i wykonujemy sobie dziesięć półprzysiadów. Pamiętasz, jak wygląda ten półprzysiad? Wychodzimy pośladkami do tyłu. Staramy się, żeby kolana były nad naszym śródstopiem, plecy wyprostowane, ściągnięte. Trzy, hop, cztery i jeszcze ostatnie pięć twarzą i cztery ostatnie. Wyciągnij ręce, zrób przeciwwagę. Trzy, hop, dwa, jeden. Ostatnie powtórzenie i luźniutko. Mogą trochę zapiec nóżki. Mogą, możesz jutro je po prostu poczuć, ale z kolejnym treningiem, kolejnym treningiem będą coraz mocniejsze, a my będziemy robili coraz bardziej urozmaicone ćwiczenia, treningi. I delikatnie sobie trochę pootwieraj te bioderka, wyciągnij sobie delikatnie kolana w górę. Hop. Maszerujemy, bądź delikatnie skaczemy. Przechodzimy sobie do marszu. Bierzemy kilka oddechów głębokich, przechodzimy sobie za moment do podporu i będziemy dotykali w podporze barków, dłonie do barków. Raz jedna, raz druga. Pamiętaj, żeby dłoń była w linii barku, jak będziemy w naszym podporze. Przygotuj się. Zaczynamy po pięć. Hop, nogi dosyć szeroko, żeby trzymać stabilizację. Dwa. Najbardziej męczą te podpory. Trzy, cztery i po ostatnim pięć. Nie śpiesz się ze wstawaniem. Dajmy sobie chwilę na to wstanie, żeby szybko nie zmieniać tych płaszczyzn, bo się po prostu w głowie zakręci. Dajmy sobie chwilę luzu. Już możemy być coraz bardziej zmęczeni, to jest absolutnie normalne, że tak to się dzieje. Odpocznij, odpocznij. Pochodź sobie, napij się wody, weź ręcznik, otrzyj czoło, otrzyj yy, twarz. Zaczynamy sobie delikatne skoki. Jak ciężko? Oczywiście jest opcja druga lub opcja trzecia, pięty w pośladki. Cały czas bądź jednak w ruchu, cały czas bądź jednak w ruchu. Pracuj sobie, możesz sobie chodzić przód, tył. Ręczniczek możesz sobie tu zawiesić na szyję, otrzeć się. Ale nie przestawaj. Hop, hop, hop. Lecimy razem. Bum, bum, bum. Dobrze. I delikatnie zaczynamy sobie kopnięcia. Raz jedna, raz druga strona. Wyciągnij kolano, wyprostuj nogę. Nie musisz wysoko, jak tu ciągnie z tyłu i masz przeblokowane gdzieś tam te stawy. Będziemy też nad tym pracować. Tutaj proponuję Ci, żebyś wykorzystał program Pogromca Bólu, rozciąganie nóg, bioder. Jest jeszcze odcinek lędźwiowy, jest cały kręgosłup, jest rozciąganie w dziesięć minut, więc znajdziesz dla siebie odpowiedni program, żeby trochę rozruszać swoje ciało. Bum, tu rozruszamy je aktywnością. cztery, trzy, dwa, jeden. Ostatni.
I znowu opcja. Delikatne bieganie, marsz, pięty w pośladki. Wybieraj rozsądnie. Cały czas jednak spalasz kalorie. To jest najważniejsze. Spalasz, spalasz. Do tego dobre jedzonko, fit jedzonko, żebyś się nie nagradzał po takim treningu piweczkiem albo czymś wysokokalorycznym, tylko fit jedzonko i z dnia na dzień będziesz coraz mocniejszym wojownikiem. Przerwa. Przechodzimy sobie do pół pompek bądź pełnych pompek. Ty wybierasz, w jaki sposób robisz pompki. Jeśli nie potrafisz zrobić pełnej jeszcze pompki, ale chcesz mieć oderwane kolana, no to robisz sobie pół pompeczki, tyle ile możesz. Hop. Jeśli ciężko jeszcze, te ręce nie domagają, no to zatrzymaj się na tej krótkiej dźwigni i pięć pompek yy, działamy. Ja teraz wejdę sobie na zwykłe pompki, Ty wybierz swoją opcję i uwaga, yy, pierwsza, nie śpiesz się, klatką do ziemi, maksymalnie, druga, pięknie, hop, trzecia, yy, dwie jeszcze, czwarta, zobacz jak łokcie prowadzę i piąta. I brawo, <laughs> wstajemy, super, pięknie Ci poszło. Bardzo wydolnościowe ćwiczenie, ćwiczenie pompka, no bo pracuje mnóstwo mięśni w trakcie właśnie wykonywania ćwiczenia, uginania ramion, hop, hop, jeszcze końcóweczka naszego treningu, jak widzisz, więc dajmy z siebie już maksa, tylko nie tak, żebyśmy potem po treningu przysłowiowo oczywiście umierali. Maszerujemy, kolanka w górę. Ostatnie ćwiczenie, czyli podpór właśnie tyłem. Ugięte nogi, mogą się trząść troszkę ręce, to jest zupełnie normalne. Wyciągnij, barki ściągnij, głowa wysoko, pośladki przy tym wyproście spięte maksymalnie, czyli złączone ze sobą pośladeczki. Trzy, hop, cztery i ostatni i pięć. Pięknie. Usiądź sobie chwilę. Dla jednych jak zawsze może to być bułka z masłem, dla niektórych jest to walka o swoje życie, mówiąc znowu przysłowiowo. Ważne, że zaczynasz, ważne, że działasz, ważne, że walczysz. Jutro Mam nadzieję, że poczujesz tą moc tych treningów. Z tygodnia na tydzień będziesz coraz mocniejszym wojownikiem. To jest gwarancja moja, tylko musisz się zdrowo odżywiać, regularnie trenować i konsekwentnie realizować nasz plan treningowy w wyzwaniu trening twardziela poziom poborowy. Potem jest porucznik, potem jest major i na końcu jest generał. Więc życzę Ci, żebyś doszedł na sam koniec, a ja Ci będę towarzyszył w tej drodze i razem osiągniemy super formę. A teraz delikatnie sobie rozluźnimy nasze ciałko, czyli wyciągniemy sobie ramiona do tyłu, tak żeby rozciągnąć klatkę piersiową. Hop. Przenosimy sobie ciało do boku, żeby rozciągnąć sobie delikatnie plecy. Raz jedna, raz druga strona. Jeśli masz jakieś miejsce do wyciągnięcia sobie tyłu uda, na przykład jakieś podwyższenie, to połóż sobie nogę, rozciągnij sobie tył uda, przytrzymaj. Gratulacje dla Ciebie. Dla nas. Mam nadzieję, że po tym treningu zostanę Twoim trenerem i przejdziemy razem wszystkie treningi. Oczywiście ich jest całe mnóstwo różnych programów treningowych, ale z myślą o facetach stworzyłem właśnie trening twardziela, ale oczywiście od wyboru do koloru różnych programów treningowych. Podoświadczaj, powybieraj, zobacz, co Ci pasuje, zobacz, czego nie chcesz w swoim życiu, żeby wiedzieć, jakie treningi Ci sprawiają po prostu przyjemność. Ja Ci dziękuję z całego serca. Jeśli czujesz się pospinany, zrób jeszcze program treningowy pogromca bólu, na przykład rozciąganie nóg i bioder. E, tutaj nie będziemy przedłużać i do zobaczenia na kolejnym treningu. Cześć!